Dzisiaj jest 15 sierpień 22, poniedziałek. Automat biletowy 563 we Wrocławiu. Jest to Wrocław. Wrocław po południu. Przy dworcu PKP. Przed chwilą tam jakiś patrol wam zrobiłem i te sprawy. Godzina 15:15, dworzec główny. Widzę tutaj, że jest informacja na słupie. To jest autobus, a to jest słup, ok? Wszyscy ogarniają słup? W porządku, ogarnialiście słup. To dobrze. To jest Detektywistyczne Biuro Śledcze DBS Detektyw. Proszę bardzo, gdyby co. I jest tutaj poszukiwana Kateryna Diadowa. Tutaj proszę sobie poczytać, że zaginęła już ile? 2 tygodnie temu. 113 to na krzyki będzie jechał zaraz. I jest tutaj telefon 668 600 660. Więc wszyscy tutaj mamy ogłoszenie na słupie, że jest poszukiwana, czyli że trzeba im pomagać przez biuro detektywistyczne. Wszystko tutaj jest podane, gdyby co. Dobrze, a tam jest Sky Tower, tam jest Sky Tower, widać go Sky Tower. Tam jest dobrze, czyli to jest przystanek 20 26 8. Budynek dworca głównego we Wrocławiu, proszę bardzo. Więc teraz tutaj suweren robi patrol. Tutaj mamy wróbla. Tu jest, o, tu jest wróbel, gdyby co, ale on, no co zrobić. Dobrze, szacowni wszyscy wolni ludzie, ława przysięgła suwerenów, sędziowie pokoju, prokuratorzy pokoju, ława przysięgła i wszyscy inni. Doszło do takiej patologii, że dzisiaj 15 sierpnia 2022, godzina 15:18, będąc tutaj, widząc to ogłoszenie, państwo polskie w sposób strukturalny, organizacyjny uniemożliwia mi udzielenie pomocy w związku z tym poszukiwaniem takiego czy innego obywatela, takiego czy innego kraju lub innego, ponieważ państwo polskie chce mnie wpierdolić do jakiegoś skurwiałego i pojebanego psychiatryka na chyba nawet dwie nieskończoności, albo co najmniej na jedną nieskończoność, na długie eony czasu i chyba w tym samym czasie do jakiegoś skurwiałego i pojebanego aresztu wcale nie tymczasowego, wrocławskiego, też w chuj wie na jak długo. Więc w związku z tym, jako mający doświadczenie w poszukiwaniach osób, w sprawach dotyczących bezpieczeństwa ogólnie pojętego osób i tak dalej, państwo polskie sobie strzela w kolano, ponieważ gdy mnie po prostu pojmie i wpierdoli do jakiegoś jebanego, skurwiałego psychiatryka czy aresztu, na nie wiadomo jak długo, więc siłą rzeczy nie będę mógł być pomocny takiej czy innej firmie ochroniarskiej albo jakiejś innej instytucji państwowej lub nie, która coś pożytecznego po prostu chciałaby zrobić, chciałaby znaleźć tą osobę i tak dalej. Więc gdy będę w jakimś jebanym psychiatryku albo areszcie wcale nie tymczasowym, Sky Tower we Wrocławiu, to jest Sky Tower tam, nie będę mógł być pomocny dla państwa polskiego albo dla społeczności, w której żyję. Jak jestem we Wrocławiu, to chciałbym być pomocny tutaj we Wrocławiu. Jak jestem na przykład w City of Berlin albo w City of London, no to chciałem być tam pomocny dla tamtej ludności. Mam nadzieję chyba, że wszyscy to w miarę ogólnie mówiąc ogarniają. Więc droga ławo przysięgła wolnych ludzi, sędziowie pokoju, prokuratorzy pokoju, trzeba zrobić listę sukinsynów, którzy do tego doprowadzili, że organizacja pod tytułem Parszywa Zmiana chce mnie wpierdolić do jakiegoś jebanego i skurwiałego psychiatryka i aresztu wcale nie tymczasowego na chuj wie jak długo. Więc no to jest To jest po prostu porażka, totalna porażka, dlatego najwyższa kara dla wszystkich, którzy do tego doprowadzili. Niniejszym informuję, już nie wiem, po raz chyba kolejny, kolejny, kolejny i kolejny, że jestem suwerenem, który sprawuje swoją władzę samodzielnie już wiele lat. Czyli poza jakąkolwiek parszywą zmianą, poza władzami nadzorczymi trzeciej RP i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że mogłem to jasno tutaj wyrazić. Dziękuję.